Witam wszystkich bardzo serdecznie w tych wyjątkowych okolicznościach, gdzie znajdujemy się teraz na krakowskim Zakrzówku, gdzie ludzie wspinają się, przygotowują do wspinaczki. I chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić w związku z tym, właśnie w tych okolicznościach, na wieżę bardzo wyjątkowe wydarzenie, na konferencję przyszłości, która odbędzie się 8 czerwca w Krakowie. Temat tegorocznej konferencji brzmi Przez doświadczenie do zwycięstwa. Zrodził się w samym sercu naszego zespołu Ruchu Kościoła Dziecięcego. Kochani, od lat już pracujemy w służbie dla dzieci i szkolimy też ludzi, którzy w jakikolwiek sposób mają kontakt z dziećmi, pracują z dziećmi w kościołach, we wspólnotach, rodziców i nauczycieli. I zadaliśmy sobie pytanie, czego my wszyscy potrzebujemy właśnie na ten czas, w takiej właśnie służbie i w wychowaniu dzieci. Potrzebujemy bardzo mocno zachęty, potrzebujemy inspiracji i potrzebujemy skupić się przede wszystkim na świadectwach Bożego działania. Potrzebujemy takiego mocnego przekonania, że ziarno podlega pewnemu procesowi i nie zawsze widzimy od razu efekt tego, co robimy. Dlatego będziemy mówić, będziemy dzielić się naszym sercem i będziemy mówić o tym, w jaki sposób przejść przez pewną drogę, w jaki sposób zmierzyć się z różnymi trudnościami i przeciwnościami właśnie w tej drodze, aby doświadczyć zwycięstwa, abyśmy mogli widzieć nasze rodziny, nasze duchowe dzieci, abyśmy mogli widzieć ich, jak służą Panu, jak kochają Boga i Jemu służą, tak abyśmy my i nasze dzieci byli zaangażowani w służbę Panu Bogu. To jest nasze marzenie. Właśnie dlatego od tak wielu lat wiernie robimy to, co robimy i nie poddamy się. Dlatego, że wierzymy w to, że ziarno prędzej czy później wyda plon, nawet jeżeli efektów nie widzimy od razu. Pragniemy zwycięstwa, chcemy widzieć następne pokolenia przebudzone i pełne ognia. I ten ogień przede wszystkim płonie w nas. Chcemy następnych pokoleń całkowicie oddanych i poświęconych Panu Bogu. I dlatego będziemy o tym mówić. Dlatego zaprosiliśmy wyjątkowych gości. Dlatego my będziemy dzielić się świadectwami. Dlatego nasze dzieci, nasi młodzi będą dzielić się też swoimi doświadczeniami z Panem Bogiem. Będziemy mówić o tym, w jaki sposób dzieci i młodzież mogą doświadczać Boga i w jaki sposób my, rodzice, my, nauczyciele, przechodzimy tą drogę, przechodzimy przez różne doświadczenia Do tego, aby móc zwyciężyć, aby móc zobaczyć następne pokolenia zakochane w Panu Bogu i służące Mu. Zapraszamy na konferencję 8 czerwca przez doświadczenie do zwycięstwa, bo Bóg jest dobry, a my chcemy Go doświadczać.